Szanowni Państwo, zanim zakończymy naszą konwencję programową, chciałem jeszcze raz, korzystając z okazji, że wszyscy nasi kandydaci, kandydatki są tutaj z nami, jeszcze raz przedstawić z imienia, z nazwiska i powiedzieć, dokąd kandydują, bo to ważne, Państwo będziecie podejmować decyzję 7 kwietnia. Warto zobaczyć ich na żywo. Oprócz tego, że w swoich okręgach wyborczych ciężko pracują na to zaufanie, robiąc kampanię często bezpośrednią, to myślę, że warto. Zacznijmy tym razem od końca, bo ostatni będą pierwszymi. Będę szedł różnym kluczem. Zacznę od pani Anny Miśkiewicz. Anna Miśkiewicz, kandydatka do Rady Powiatu w okręgu numer 3, gmina Miękinia, kandydatka na szóstkę, z tego co zapamiętałem z hasła wyborczego. Nasz kandydat do Rady Powiatu w okręgu numer 2, Ryszard Czerwiec. Nasza kandydatka do Rady Powiatu w okręgu numer 2, Katarzyna Rząsa, gmina Kostomłoty. Nasz kandydat Ryszard, gmina Malczyce. Gmina Malczyce w istocie. Nasza kandydatka do Rady Powiatu w okręgu numer 1, Bogusława Hryńczak. Nasza kandydatka z gminy Malczyce do Rady Powiatu, Aleksandra Karcz-Cieśla. Kandydat do Rady Powiatu Henryk Handroń, okręg numer 1. I tu się gdzieś odnalazł kandydat do Rady Miejskiej Zdzisław Kruszelnicki. Tak, jego to chyba wszyscy znają, bo on często chodzi. <laughs> I teraz przechodzimy na drugą stronę. Można teraz powiedzieć, idziemy od środka do mojej lewicy. Sonia Krowicka, kandydatka do Rady Powiatu, gmina Kostomłoty, numer 4, z tego co pamiętam, dobrze zapamiętałem. Leszek Maciejewski, kandydat do Rady Miejskiej, obecny radny Rady Miejskiej, Rakoszyce i okolice, Kryniczno, Wojczyce, Jugowiec i Gozdawa. Chyba wszystko. Kandydatka Grażyna Anna Ostrówka do Rady Miejskiej. Kandydatka, przepraszam, bo tutaj Jacek się gdzieś. Kandydatka Joanna Wasylkowska kandyduje do Rady Powiatu z okręgu numer 1, cała gmina Środa Śląska, pozycja numer 8. Na starcie 8. I kandydat do Rady Miejskiej z okręgu obejmującego Przedmoście między innymi, ale też Święte Komorniki, Juszczyn, Jarosław Czerniański. Teraz sobie tutaj w drugim rzędzie poprosimy Mariusz Maźniewski, kandydat do Rady Miejskiej, Środa Śląska Centrum, okręg numer 4.
Henryk Pitak, kandydat do Rady Powiatu, gmina Malczyce, okręg numer 2, pozycja numer 2. Marek Anioł, kandydat do Rady Powiatu, okręg numer 2, gmina Kostomłoty, południowa część, ale z całego okręgu będzie zbierał głosy, tego mu życzymy. Jacek Kaznowski, kandydat do Rady Miejskiej, Ciechów, sołectwo Ciechów i Buczki. I Buczki, bo to kiedyś była osobna miejscowość, teraz jest razem. Powodzenia. Kandydatka do Rady Powiatu, Ewa Pawełczyk, okręg numer 3, gmina Miękinia, pozycja numer 7, tak, 7. No i tutaj mamy kolejnych kandydatów. Kandydat Marek Mizgała, okręg numer 5, Rada Miejska. Leszek Mróz, okręg numer 6, Rada Miejska. Izabela Bekieszczuk, okręg numer 11, czyli 6 miejscowości nadodrzańskich. Kolejny kandydat Kamil Liberek. Gratulujemy tej wygranej w Żmigrodzie przy okazji, bo wiem, że było ciężko, ale cały czas aktywny piłkarz, ikona Polonii Środa Śląska, okręg numer 2 do Rady Miejskiej, tak. Nasz jeden z filarów, Mieczysław Łabatczyk, okręg numer 3, czyli Środa Śląska północ, północ centrum, tak? Od kościoła do Średzkiej Wody. Kolejowa Sikorskiego, duży okręg, 1300. Dobrze, i teraz idziemy może z tej strony. Arkadiusz Hibner, nasz filar w Komisji Budżetowej, dwie kadencje kandyduje niezmiennie do Rady Miejskiej z Jastrzębiec i z Proszkowa, okręg numer 8. Kandydat Piotr Sobczyk, Rada Powiatu, nasz lider w okręgu numer 3, poprzednio kandydował na wójta gminy Miękinia. Dziękuję. Nasza liderka w okręgu numer 2, Bożena Basa, gminy Udanin, Kostomłoty, Malczyce. I od drugiej strony Wioletta Borkowska, kandydatka do Rady Miejskiej ze Szczepanowa, Lisin, Odyńca, okręg numer 10, dobrze zapamiętałem. Judyta Partyka-Basa, kandydatka do Rady Powiatu, okręg numer 1, cała gmina Środa Śląska, pozycja numer 2. I Maria Zachary, kandydatka do Rady Powiatu, okręg numer 1, pozycja numer 3. Dziękuję. No i już wcześniej wielokrotnie wywoływany nasz kandydat i do Rady Miejskiej, okręg 7, i na burmistrza Jerzy Kryciński, wieloletni, wielokadencyjny samorządowiec, wieloletni pracownik służby zdrowia, ale też spółdzielni mieszkaniowej, czyli blisko ludzi, zawsze blisko ludzi. Szanowni Państwo, no i moja osoba, Na końcu się przedstawię jeszcze raz. Adam Ruciński, obecny burmistrz Środy Śląskiej, dwóch kadencji 2014-2024, kandydat do Rady Powiatu w okręgu numer 1, czyli w gminie Środa Śląska. Bardzo chcieliśmy Wam podziękować, Szanowni Państwo, mieszkańcy miasta, gminy, całej ziemi średzkiej, za to, że byliście dzisiaj z nami, za to, że być może odtworzycie, mamy nadzieję, to nagranie tej konwencji programowej. Będziecie się przyglądać, przypatrywać jeszcze naszym propozycjom przez ten czas, który został do wyborów. Będziecie analizować. Mam nadzieję, że i do tego zachęcamy do głosowania na kandydatki i kandydatów do Rady Miejskiej, do Rady Powiatu i na burmistrza naszego Komitetu Wyborczego Wyborców Razem dla Ziemi Średzkiej.